Dobra obrona Trefla wymusza kolejną stratę. Ale w odpowiedzi Urbaniak zabiera piłkę Jakubowi Schenkowi i zagrał do końca dwa plus. Sopocianie prowadzą trzema punktami. Blisko straty był Surork. Dostarcza piłkę do Cowelsa i ten od razu odpowiada na tamtą.
Gracz.
I Isuf Sanon, reprezentant Ukrainy, jeden z liderów potencjalnych tego zespołu, chociaż gra z ławki. Gray kontra Schenk, znakomicie do końca. Trener Bagacki zresztą, z tego co wiem, właśnie podszedł do tego pragmatycznie, czyli są zawodnicy pod kontraktami, to nimi grajmy. Nie będziemy tutaj się zastanawiać. Brawo, po zamianie krycia wydawały mu się niezbyt rozsądne, ale właśnie atakowanie tablicy ma zapobiegać między innymi kontrom.
I taka zapała.
Raczej robi się odwrotnie, cofa się do drużyny do obrony, żeby...
No cały czas chyba nie.
No, były momenty słabsze, ale jednak mimo wszystko inicjatywa należała do wrocławian. <laughs> Cóż za akcja. Schenk znowu korzysta z zasłon, ale tym razem nie było dogrania do Witlińskiego, bo tam zamknięta była ta pozycja, ale za to Mikołaj Witliński ma także...
Też kojarzony jest z gry dalej od kosza. Dwa, trzy razy w meczu tak może wbiec, raz dostanie piłkę i skończy.
O, Nowicki blokuje Penawę!
Brawo, brawo, brawo.
Grej jeszcze raz, znakomicie do Dżordżewicza. Rywala, jak widzimy.
Znaczy, może się uczyć grać w obronie, ale bardzo dobrze, oczywiście.
Znaczy... Ależ skończył to Kerkler. Lekceważył tę zasłonę Dżordżewicza, zagra do końca, w tym jest na pewno mocny. Sanon jeszcze raz pod kosz. Ma tę umiejętność tego dodatkowego kroczku. Z wymianą krycia. Penawa teraz przeciwko Skraksowi właśnie. Świetnie widzi boisko. Sanon chce zasłony od Urbaniaka. No, znowu jest strata. Bardzo dobra praca drużyny Sopockiej z góry Witliński już Grej. Świetnie wyprowadza na pozycję Jakuba Urbaniaka, ale ten nie trafiał. Jeszcze raz Nizioł nie. Teraz zbiórki, ależ wsad! Kuba Urbaniak, wow! Co za zbiórka!
Świetnie, no mówiliśmy, to jest i...
Znowu zamiany krycia, Witliński czuje przewagę jeszcze. Świetnym zwodem uwolnił się przeciwko Kacinasowi, ale Wiś Wiśniewski nie robi tego.
Piłkę no, trzeba rzucić.
Daje piłkę do Kulikowskiego, który trafia za trzy. No właśnie, wreszcie. On teraz wszedł za Schenka. Ładne zmiany kierunków i świetne wejście pod kosz. Wiśniewski z Dżordżewiczem dobrze przerzucił piłkę. No i teraz była pozycja dla Kirkwooda, który trafia.
Wysokoprocentowe? Chyba jednak nie.
Znowu obrona z podwojeniem, Witliński pod koszem i on to wykańcza znakomicie.
Proszę.
Kto wie, czy nie najważniejsze punkty tego meczu. I ta para, Schenk-Witliński, to są...